This program is brought to you by the friends and partners of AMI.
Oglądasz ten program dzięki przyjaciołom i partnerom AMI.
Alleluia Ministries International believes in the Bible and Christ.
Alleluia Ministries International wierzy w Biblię i Chrystusa.
We are Christ-centered, and Jesus is at the heart of everything we believe and do.
Koncentrujemy się na Chrystusie i to Jezus jest w sercu wszystkiego, w co wierzymy i co robimy.
Our mission is to spread the gospel of Jesus Christ around the world.
Naszą misją jest szerzenie dobrej nowiny Jezusa Chrystusa na całym świecie.
Through this mission, we seek to empower believers and equip them with the tools to share the gospel with the world and to live a life of faith, hope, and love in Christ.
Poprzez tę misję staramy się umocnić wiernych i wyposażyć ich w narzędzia dzielenia się Ewangelią i życia życiem pełnym wiary, nadziei i miłości w Chrystusie.
Jesus remains the same yesterday, today, and forever, just as it was in Scripture.
Jezus pozostaje taki sam wczoraj, dziś i na wieki. Tak jak opisuje to Pismo, Jego moc działa również dziś w Kościele.
His power is at work today in the church. We are AMI.
Jesteśmy AMI.
What is the secret you have to cleave on as you go onto this new journey?
Jakiego sekretu musicie się uchwycić, wkraczając na tę nową drogę?
It is true you need to make effort.
To prawda, że musicie się wysilić.
Nobody say
Nikt nie powiedział,
it is and will be easy.
że to jest i będzie proste.
But if you'll find refuge in God,
Ale jeśli znajdziecie schronienie w Bogu,
what will pull others down will not come near you.
to, co powali innych, nawet się do was nie zbliży.
I decree and I declare today
Dziś ogłaszam i deklaruję,
that the Lord may hide you under his wings.
że znajdziecie schronienie pod Jego skrzydłami.
I speak divine protection over you, over your household, over everything dear to you.
Wypowiadam nad wami niebiańską ochronę, nad waszym domostwem, wszystkim, co jest wam drogie, w imieniu Jezusa.
In the name of Jesus. As one anointed, appointed by God, I place an edge of fire around you.
Jako ten, który został powołany i namaszczony przez Boga, ustanawiam wokół was mur ognia.
In this new journey, the Lord is your shield.
W trakcie trwania tej nowej drogi Pan będzie waszą tarczą.
No weapon formed against you shall prosper in the name of Jesus.
Żadna broń ukuta przeciwko wam nie będzie skuteczna. W imieniu Jezusa.
They called his name Jehovah Rapha.
Nazwali go imieniem Jahwe Rafa,
Rapha, the Lord who heals.
Pan, który uzdrawia, Jahwe uzdrowiciel.
Jehovah the healer is the source of good health.
On jest źródłem dobrego zdrowia.
I pray for you today.
Modlę się dziś o wasze zdrowie w imieniu Jezusa.
May you be in health in the name of Jesus. In the plans of the enemy, he has orchestrated that many may come across sudden illness.
Wróg uknął plan, by wielu dotknęła nagła choroba.
Yesterday they were fine, and suddenly something has gone horribly wrong.
Wczoraj czuli się dobrze, ale nagle ma wydarzyć się coś strasznego.
Your life will never be cut short.
Wasze życie nigdy nie zostanie skrócone.
Sickness is not your portion.
Choroba nie jest waszym udziałem.
I call the name of God over you.
Wzywam nad wami imienia Boga, Jahwe Rafa, tego, który uzdrawia.
Jehovah Rapha, the healer. You shall be in good health.
Będziecie zdrowi w imieniu Jezusa.
In the name of Jesus.
The steps of a good man are ordered by the Lord.
Pan kieruje krokami dobrego człowieka.
God has a way of orchestrating things that will bless you and lift you up.
Bóg ma sposoby, by pokierować rzeczami tak, byście doświadczyli błogosławieństwa i zostali wywyższeni.
God is able to cause you to do certain things that I will keep on blessing you for the rest of your life.
Bóg może spowodować, by pewne rzeczy, które wykonacie, stały się waszym błogosławieństwem do końca życia.
May the Lord direct you to the good places, to good people.
Niech Pan pokieruje wami do właściwych miejsc, właściwych ludzi.
May God take you where you ought to be.
Niech zabierze was tam, gdzie powinniście się znajdować.
May God lead you to the right decisions in the name of Jesus.
Niech pomoże podjąć wam właściwe decyzje w imieniu Jezusa.
May it be well. May it be well.
Niech wszystko będzie dobrze.
The Lord who leads us is the Lord our shepherd.
Pan, który nas prowadzi, to Pan, który jest naszym pasterzem.
And the Lord our shepherd is Jehovah Ra.
Jahwe Ra.
I pronounce Jehovah Ra over you.
Wypowiadam nad wami imię Jahwe Ra.
The Lord will lead you well.
Pana, który właściwie wami pokieruje, doprowadzi was do waszego skarbu, waszych przełomów, waszych cudów w imieniu Jezusa.
He will lead you to your treasure. He will lead you to your breakthroughs. He will lead you to your miracles. In the name of Jesus. Grace gives you access to the things you do not deserve.
Łaska daje nam dostęp do rzeczy, na które nie zasługujemy.
This year, you will live in houses you do not build.
Tego roku będziecie mieszkać w domach, których nie zbudowaliście.
This year, you will possess vineyards you did not plant.
Tego roku posiądziecie winnice, których nie zasadziliście.
What used to be difficult will become easy.
To, co kiedyś było trudne, stanie się łatwe.
What used to be closed, I speak in the name of the Lord, shall open up in the name of Jesus.
To, co kiedyś było zamknięte, a przemawiam w imieniu Pana, otworzy się w imieniu Jezusa.
I speak favor over you.
Ogłaszam nad wami przychylność, przychylność we wszystkim, we wszystkim, co robicie, w styczniu, lutym, marcu, kwietniu, maju, czerwcu, lipcu, sierpniu, wrześniu,
Favor everywhere. Favor in everything you do. Favor in January. Favor in February. Favor in March. Favor in April. Favor in May. Favor in June. Favor in July. Favor in August. Favor in September. Favor in August. Favor in October, sorry.
październiku,
Favor in November.
listopadzie i grudniu.
Favor in December. Every miracle Jesus Christ performed was linked to his compassion.
Każdy cud, którego dokonał Jezus, był powiązany ze współczuciem, które posiadał.
The compassion of God, la miséricorde de Dieu, speaks of the mercy of God.
Współczucie Boga mówi o Jego miłosierdziu.
His mercies are new.
Każdego poranka odnawia się Jego litość, nie można wyczerpać Jego miłosierdzia.
You can't exhaust the mercies of God. They are renewed and they are new every morning.
Odnawia się każdego poranka.
Mercy stops you from getting what you deserve,
Miłosierdzie sprawia, że nie dostajemy tego, na co zasługujemy, podczas gdy łaska daje nam dostęp do tego, na co nie zasługujemy.
while grace gives you access to what you do not deserve. Because of your shortfalls, your limitations, your weaknesses, the enemy thought that he can lay hands on you.
Ze względu na nasze upadki, ograniczenia i słabości wróg myślał, że może nas dosięgnąć.
But I claim the mercies of God for you.
Ale wzywam nad wami Bożego miłosierdzia.
I claim the mercies of God for you.
Wzywam nad wami Jego miłosierdzia.
There will be no judgment in your life in the name of Jesus.
W waszym życiu nie będzie sądu w imieniu Jezusa.
No judgment will befall your family in the name of Jesus.
Na waszą rodzinę nie spadnie sąd w imieniu Jezusa.
The Lord will spare you.
Pan was ocali.
The Lord will spare you.
Pan was ocali.
Ever since creation, there has been a need for a helper.
Począwszy od czasów stworzenia, potrzebny był ktoś do pomocy.
The man was given gifts, abilities
Pomimo tego, że mężczyzna otrzymał dary i umiejętności,
that could only come from God.
które mogły pochodzić jedynie od Boga, napisane jest, że pośrodku ogrodu mężczyzna Adam dostał możliwość nadania imienia każdemu stworzonemu przez Boga zwierzęciu, jednak nie znalazła dla siebie towarzysza.
It is said the man Adam in the middle of the garden was able by himself to name every animal created by God, but yet he did not find a companion and he needed a helper.
Potrzebował pomocnika.
A helper is not somebody who just helps you.
Pomocnik to nie tylko osoba, która pomoże, ale taka, która została namaszczona do ciągłego pomagania.
It's somebody appointed to keep on helping you. Not one who will help you in a day and betray you the following one.
Nie taka, która raz wam pomoże, a potem was zdradzi.
No.
Ezer.
Ezer.
The Lord is your help.
Bóg jest waszą pomocą.
May the Lord help you in this year to fulfill his word.
Niech Pan wam pomoże w tym roku. By wypełniło się Jego słowo, niech Pan wam pomoże, gdy nie będziecie wiedzieć, jak się utrzymać.
May the Lord help you when you will not know how to fend for yourself. May the Lord help you when you will get to your limitations.
Niech Pan wam pomoże, kiedy dojdziecie do granic swoich możliwości.
May the Lord help you when you will not know how to navigate through.
Niech Pan wam pomoże, kiedy nie będziecie wiedzieć, jak wybrnąć z danej sytuacji.
May the Lord help you. I proclaim the name of God over you.
Niech Pan wam pomoże. Wypowiadam nad wami Boże imię Ezer.
Ezer! Ezer! Ezer!
Jesus' name.
Jehovah
Jahwe jest tym, który zaopatruje.
is the provider. When we speak of the provider, we make reference to provision.
Kiedy mówimy o osobie, która zaopatruje, odnosimy się bezpośrednio do zaopatrzenia, a z kolei zaopatrzenie jest bezpośrednio związane z wizją, a wizja idzie w parze z misją.
And provision is directly linked to vision. And vision works with mission. Your mission, your vision requires provision that needs a provider.
Twoja misja i wizja wymagają zaopatrzenia.
Więc potrzebujesz tego, który zaopatruje.
Jehovah Jireh. Every Monday, every Tuesday, every Wednesday, every Thursday, every Friday, every Saturday, every Sunday of your life in this new season.
Jahwe Jire. W każdy poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę i niedzielę waszego życia i nowego sezonu. Jahwe Jire.
Jireh. No more lack in your life.
W waszym życiu nie będzie już braku długu, stagnacji.
No more debt in your life. No more stagnation in your life. I pronounce prosperity.
Ogłaszam nad wami prosperowanie.
Prosperity. Whatever you do will prosper.
Czegokolwiek się podejmiecie, będzie prosperować.
You will expand on the left and the right.
Rozrośniecie się na prawo i lewo.
I set speed over you.
Widzę nad wami przyspieszenie.
You will go faster. You will produce faster.
Będziecie szybciej szli do przodu, będziecie produkować szybciej i więcej w nowym sezonie w imieniu Jezusa.
You will produce more in this season. In the name Lift your hand to show it to heaven.
Podnieście dłonie, pokażcie je niebu.
May God see your hands.
Niech Bóg ujrzy wasze dłonie i niech wyleje na nie olej.
And may God pour oil in your hands. There are thousands of people right now on site and many more
W tym momencie, na tym miejscu znajdują się tysiące osób i o wiele więcej ogląda to w sieci.
online. And together we form an army.
Razem tworzymy armię.
An army of those who look to God.
Armię tych, którzy wpatrują się w Boga, armię tych, którzy Mu ufają, armię tych, których mundurem jest wiara.
An army of those who trust God. An army of those whose uniform is their faith. United in our faith.
Zjednoczeni w wierze.
A strong army that cannot be stopped by the enemy.
Armia, której wróg nie może zatrzymać.
They called his name Jehovah Sabaoth,
Nazywają go imieniem Jahwe Sabaoth,
the Lord of hosts, God of the armies of heaven.
Pan zastępów, Bóg niebiańskiej armii.
I decree and I declare, you are a soldier in the army of the Lord to conquer for Jesus Christ.
Ogłaszam i deklaruję, że jesteście żołnierzami armii pańskiej, by gdziekolwiek się udacie zdobywać teren dla Jezusa Chrystusa.
You are enrolled in the army of the Lord, and he shall provide for you.
Zostaliście zaciągnięci do armii Pana i On was będzie zaopatrywał.
What do you do when suddenly the enemy stands against you?
Co robić, gdy wróg staje naprzeciwko was?
You heard the voice of your man of God, the voice of your altar, saying that God is blessing you every side and decides to do just that, to fight you every side.
Bo usłyszał głos waszego męża Bożego, głos płynący z waszego ołtarza, mówiący o tym, że Bóg we wszystkim wam pobłogosławi i postanowił działać w ten sam sposób, walczyć z wami na każdym kroku.
Somebody say El Gibor. Say El Gibor.
Niech ktoś powie El Gibor, powtórzcie.
El Gibor is the name of God that says the Lord God of war.
El Gibor to imię Boga, które oznacza Pan wojny.
Mighty in battle.
Potężny w bitwie, Pan będzie za was walczył, powiedziałem.
The Lord will fight for you. The Lord will fight for you.
Pan będzie za was walczył.
As I speak now, every evil that has been fighting against you is being destroyed in the name of Somebody
Kiedy to wypowiadam, każdy wrogi ołtarz, który walczył przeciwko wam, zostaje zniszczony w imieniu Jezusa. Niech ktoś zawoła El Gibor.
Say it again, El Gibor.
Powtórzcie, El Gibor.
One more time.
Raz jeszcze, El Gibor.
My God.
Now, John speaks.
Jan mówi,
This is the confidence that we
taka zaś jest ufność, którą mamy do Niego.
We have confidence.
Mamy ufność.
Now, this is the confidence that we have in him, that if we ask him anything according to his will, we know that he hears us.
Taka zaś jest ufność, którą mamy do Niego, że jeśli o coś prosimy zgodnie z Jego wolą, wysłuchuje nas, a jeśli wiemy, że nas wysłuchuje, o cokolwiek prosimy, wtedy wiemy, że otrzymujemy to, o co Go prosimy.
And if we know that he hears us, we also know that we have of him the petition we presented to him. You see, this year you will not be intimidated.
Tego roku nie ulegniecie zastraszaniu.
I receive it. In the name of Jesus.
No matter what the devil does, greater is he that is in you than he who is in this
Nieważne, co będzie robił diabeł. Ten, który jest w was, jest większy
In the world.
world.
niż ten, który jest na świecie.
You will not be intimidated.
Nie ulegniecie zastraszaniu.
You shall be motivated.
Zamiast tego będziecie zmotywowani, będziecie szli naprzód, będziecie parli naprzód.
You will go forward. You will press. You will break through. You will testify in the name
Doświadczycie przełomów i zaświadczycie o nich w imieniu Jezusa.
Jesus. Hey.
of Is there a vessel of clay in whom God placed a treasure in this place?
Czy jest tu gliniane naczynie, w którym Bóg umieścił skarb?
Thank you, Jesus.
Somebody say, I'm a vessel of clay,
Niech ktoś powie, jestem glinianym naczyniem,
I'm a vessel of
but I carry a treasure within me.
ale noszę w sobie skarb.
I carry a treasure within me.
What is in you is big, is strong.
To, co znajduje się w was, jest wielkie i mocne.
I receive it.
Please remember, your success does not go with what they say.
Proszę pamiętajcie, wasz sukces nie zależy od tego, co powiedzą.
Let whoever says, say again.
Pozwólcie im mówić.
But no matter,
To nie jest ważne.
I'm speaking as
Mówię to jako duch.
a spirit. I'm not just speaking or motivating.
Nie tylko wypowiadam słowa, czy motywuję was, ale wykonuję to, co polecił mi Bóg, jeśli chodzi o wasze życie i wasz nowy sezon.
I am working out what he has set for me to do over your life for this new season. There are many who may gather against you.
Być może jest wielu tych, którzy gromadzą się przeciwko wam, bo kiedy ktoś zostaje
As soon as you are noticed, you'll be criticized.
Right.
zauważony, pojawia się krytyka, ale nie bądźcie tym wstrząśnięci.
Don't be shaken. Don't be shaken.
Oh, yes.
Nie bądźcie tym wstrząśnięci.
Don't be.
Shaken.
Nie bądźcie tym wstrząśnięci.
Now, this is the confidence that we have in him.
Taka zaś jest ufność, którą mamy do Niego.
We walk in confidence. We are bold.
Kroczymy w zaufaniu, jesteśmy śmiali, maszerujemy wiedząc, kim jesteśmy i do kogo należymy.
We march knowing who we are, whose we are. We do not know what tomorrow in this year may hold, but we know who holds tomorrow.
Może nie wiemy, co przyniesie jutro w tym roku, ale wiemy, kto panuje nad tym jutrem
Thank you.
And as long as we are with him, he will guarantee that his word will be yes and
i dopóki kroczymy razem z Nim, On gwarantuje to, że Jego słowem będzie tak i amen.
And amen.
amen.
I receive it.
Ktoś zostanie wywyższony.
Somebody will be elevated.
I receive.
Somebody will be promoted.
Ktoś dostanie awans.
I receive it.
Somebody will testify.
Ktoś opowie świadectwo.
I receive it.
Ktoś tak długo czekał, doświadczy wielkiej
Something big is about to happen to somebody that waited for a long time.
I receive it.
rzeczy.
This is my covenant and my prayer on this altar, that I will travail, I will fast, I will pray, I will sacrifice here so that you may show the fruit.
Moim przymierzem i modlitwą na tym ołtarzu jest to, że będę kroczył w duchu, pościł, modlił się i zanosił ofiary, abyście mogli przynieść owoce.
You will be everything God called you to
Staniecie się
I receive
be.
wszystkim tym, do czego powołał was Bóg.
it
By fire.
Stanie się to ogniem i
by force.
That door is opening.
siłą. Drzwi zostały już otwarte.
I receive it.
Every business person, your testimony here, we are waiting.
Czekam na świadectwa wszystkich tych, którzy prowadzą biznes.
Receive it.
In the name,
W imieniu Jezusa.
Jesus.
no one gets married in your family.
Może w waszej rodzinie nikt nie zawiera ślubu,
Some flying devils are rejoicing again and again.
a latające diabły się z tego cieszą.
Well, my name is Alph Lukau.
Mam na imię Alph Lukau.
Oh, yes. Oh, yes.
We will celebrate your wedding day this year.
I tego roku będziemy cieszyć się waszym ślubem.
Receive
You will have a ring in your finger this year.
Tego roku na waszym palcu pojawi się pierścionek.
in the name of Jesus.
You will have enough in your bank account to carry the project of your wedding in the name of Jesus.
Na waszym koncie znajdzie się wystarczająco dużo środków, by zrealizować projekt ślubu w imieniu Jezusa.
Jesus.
So shall it be.
Niech tak się stanie.
It cannot be otherwise.
Nie może być inaczej.
MFB,
MFB, przełomy na wielu frontach.
breakthrough, here, there,
Jesus.
Przełom tu, tam,
I receive it.
there, there,
tam i o tam.
Receive it.
everywhere.
Wszędzie.
Receive it.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
Amen.
Whoever will do witchcraft
Ktokolwiek posłuży się czarami
against you
przeciwko wam,
will meet my God.
spotka się z moim Bogiem.
Oh, yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Whatever cannot defeat your altar
To, co nie zdoła pokonać waszego ołtarza, nie zdoła pokonać i
cannot defeat your life.
I receive it in the name of Jesus.
was.
I am a servant of God.
Jestem sługą Bożym.
A preacher preaches.
Kaznodzieja głosi.
I do preaching, but I'm more than just a preacher.
Ja również to robię, ale jestem kimś więcej niż tylko tym, który głosi.
Mihai Salakotobo. No voodoo power will work on you.
In the name of
Żadna moc wudu nie będzie miała nad wami władzy, oto słowo Pana.
The word of the Lord. Witchcraft will not work on you.
Czary nie będą miały nad wami władzy, oto słowo Pana.
The word of the Lord. Divination will not have power over you.
Inkantacje nie będą miały nad wami władzy.
name of Jesus.
The spell is broken.
Przekleństwo zostało
I receive it in the
I said the
zniszczone.
name of Jesus.
spell is broken.
Powiedziałem, przekleństwo zostało zniszczone.
In Jesus' name.
One day,
Kiedyś
somebody who had believed that he has power and thought that everything that we say
ktoś, kto uważał, że posiada moc i pomyślał, że wszystko to, o czym mówimy, jest tylko efektem podekscytowania, to słabość Kościoła nadała wartość czyniącym zło szamanom.
is just an excitement. You see, the weakness of the church has given value to the evil ritualist out there. The only reason they even considered is because the church has been weak.
Bo jedynym powodem, dla którego tak pomyślał, była słabość Kościoła.
And this person looked at me and said, we'll deal with you one day.
Ta osoba spojrzała na mnie i powiedziała: pewnego dnia uporamy się z tobą, a ja na to nie.
I said, no, I'm dealing with you now.
Ja uporam się z wami i to teraz.
One day we'll deal with you.
Pewnego dnia uporamy się z tobą, a ja na to nie.
I said, no, I'm dealing with you now.
Ja uporam się z wami teraz.
Rabo Soto Bara. As I was speaking, his body was deforming.
W miarę mojego mówienia jego ciało ulegało deformacji.
Jesus. Somebody had a power.
Niech ktoś zawoła moc.
May the power of God work for you.
Niech Boża moc
In the name of Jesus.
May the power of God destroy every work of the enemy.
działa coś dla was i zniszczy wszelkie działania wroga,
May the power of God destroy the works of evil against you,
In the name of Jesus.
działania zła przeciwko
against your destiny,
Jesus'
wam i
against your
name.
waszemu powołaniu,
future, against your tomorrow,
In the name of Jesus.
przyszłości, jutrzejszemu dniowi, dziełom waszych rąk, w imieniu Jezusa.
against the works of your hands. In the name of Jesus.
Yes.
As the Lord has spoken,
Tak jak powiedział to Pan,
so shall it be.
It cannot be otherwise.
niech tak się stanie. W kolejnym nauczaniu pastora Alpha Lukau.
Jesus walked on water.
Jezus kroczył po wodzie.
If today we believe that this is true, we should at least open ourselves to believe that the other things that we see now is also true.
Jeśli dziś wierzymy, że to prawda, powinniśmy przynajmniej wierzyć, że inne rzeczy, które dziś oglądamy, także są prawdziwe.
Right. Hallelujah Ministries, every day you will come here, you will find the supernatural.
Alleluja Ministries, za każdym razem, kiedy tu przyjdziecie, ujrzycie to, co jest ponadnaturalne,
Every day.
Thank you, Lord.
każdego dnia.
We love the supernatural.
Bo kochamy ponadnaturalność, cuda.
We love miracles.
Yes, we do.
But you know, miracles are controversial, not because of us, but because miracles.
Ale wiecie co? Cuda są kontrowersyjne nie ze względu na nas, ale bo są cudami.
And we love the controversies of miracles. We love it.
Lubimy kontrowersyjność cudów, kochamy to, nie robimy z tego problemu.
We have no problem.
At all.
No problem. Oh, you guys do that. We have zero problem.
Żadnego.
We understand.
Bo rozumiemy to.
He will do it.
On tego dokona.
I receive it.
He will do it.
I receive it.
On ich dokona.
Jesus.
Finance, we don't have finance. Many years ago, no money.
Kilka lat temu nie mieliśmy pieniędzy, a dowiedziałem się o tym, że mamy pewne potrzeby.
And I heard we have some needs. I'm praying. I said, check in my pockets.
Pomodliłem się i powiedziałem, sprawdźcie w moich kieszeniach, wiedząc, że nie mieliśmy tam niczego.
I knew we had nothing. She's here.
Ona tu jest.
She checked all my pockets.
Sprawdziła wtedy wszystkie moje kieszenie i znalazła w nich pieniądze w wielu walutach.
She found every currency. Money.
Glory to Jesus. Somebody. Hallelujah.
Supernatural.
To się nazywa ponadnaturalność.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video.
Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez ten film, podziel się nim na platformach społecznościowych, korzystając z przycisku udostępnij.
Be sure to like and share our videos with your friends and family.
Upewnij się, że polubiłeś i podzieliłeś się naszymi filmami ze swoimi przyjaciółmi i rodziną.
Tune in to catch his next sermon on the public channel on AMI TV or on our live stream on amitv.com.
Dołącz do nas na kanale AMI TV lub podczas transmisji na żywo.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.
Śledź pastora Alpha Lukau na platformach społecznościowych.